Dzień dobry i witam was bardzo serdecznie w siedemnastym odcinku z serii F jeden dwadzieścia cztery Kariera Kierowcy. Czas na Grand Prix Azerbejdżanu po ostatnim Grand Prix Włoch, gdzie poszło nam fenomenalnie. P trzy udało nam się zająć, była to naprawdę dobry wyścig, naprawdę był to dobry wyścig z P dwanaście bodajże, bo odpadliśmy w Q dwa z P dwanaście, awansowaliśmy na P trzy, w drugim stincie było trochę ciężej, yy, ale ostatecznie udało się utrzymać tą trzecią pozycję, dzięki czemu jesteśmy na P siedem w kierowcach, nasz teammate P siedemnaście i w konstruktorach P sześć. Jeszcze w kierowcach mamy szansę może powalczyć z Carlosem Sainzem o to P sześć, bo tam jest mała różnica pomiędzy nami, ale po P sześć w konstruktorach już byłoby jednak ciężej, no a nasz teammate nie radzi sobie najlepiej, odkąd już nie zdobywa po prostu punktów. Aktualnie mamy dosyć mało punktów B E R, więc nie będziemy robili żadnych ulepszeń, zachowamy je sobie na później, może deska lub, y, ulepszenie Bottasa się nie uda, a to się akurat udało i będziemy mogli użyć te punkty, żeby spróbować ponowić to ulepszenie, żeby to było gotowe.
Okay, mate, pleased to say that our new parts have come through without any issues, so they'll be on the car ready for the next race weekend.
No i tak, tutaj Valtteri Bottas akurat użył ulepszenia, które chciałem robić, jeżeli byśmy mieli punkty, więc sobie je zachowamy po prostu na później, bo wolimy jednak ulepszać podwozie i aerodynamikę, bo bardzo słabi jesteśmy w podwoziu i aerodynamice i akurat deska się nie udała, to więc ponowimy ulepszenie sobie z deski i to będzie niestety dopiero po Grand Prix Singapuru. Więc tak, po tym krótkim wprowadzeniu tak naprawdę czas przejść do wyjś-, do kwalifikacji w Azerbejdżanie.
And a warm welcome here ahead of qualifying for the Azerbaijan Grand Prix. Normally these streets are lined with vehicles. It's non-stop traffic jams. But today, the roads are closed to everyone except the twenty best drivers in the world. It's time for qualifying for the Azerbaijan Grand Prix.
A więc tak, jesteśmy już na kwalifika-, znaczy w kwalifikacjach tutaj na torze w Baku w Azerbejdżanie. Jest to tor uliczny, jeden z najszybszych torów ulicznych tak naprawdę w kalendarzu. No i nasz samochód szczególnie w ostatnim sektorze bardzo, ale to bardzo oddaje, jest jednak błyskawiczny. No ale widać już jednak, było to widać w treningach i też to zobaczycie tutaj w kwalifikacjach, że no ten samochód nie jest najlepszy, a właśnie z tym tutaj zakrętem miałem szczególnie największy problem, bo on chyba został trochę, mi się wydaje, przekształcony od ostatniej gry i przez co trochę ciężej mi się manewrowało przez tamten zakręt. No i również Castle Section w ostatniej grze zahaczyliśmy o bandę i odpadliśmy chyba nawet w Q jeden, więc mam ciekawe wspomnienia z tamtym zakrętem. Jest to też najpopularniejszy odcinek na tym kanale. No ale dobra, kończymy już okrążenie nasze pierwsze w Q jeden, bo oczywiście pewnie pojedziemy jeszcze raz, zależy jaki to będzie czas, Ale to jest gorszy czas od Bottasa, lepszy od Sargeanta i Ricciardo. P cztery aktualnie, trzy dziesiąte straty do Carlosa Sainza.
Okay, we've only got one.
No i pomimo tego i także powinniśmy przejść do Q dwa, jeżeli nikt się nie poprawi. No ale jednak na drugim okrążeniu jest więcej gumy na torze, więc to oznacza, że wszyscy się jednak będą poprawiali. Tor już nie jest zielony i niestety po dwóch pierwszych zakrętach za bardzo się nie poprawiliśmy, ale na trzecim zakręcie magicznie zdobyliśmy pół dziesiątej sekundy i po czwartym zakręcie już prawie mamy półtorej dziesiątej, półtora dziesiątej, półtorej dziesiątej sekundy, jeżeli się nie mylę, albo dziesiętnej? Nieważne. Ogólnie poprawiamy się w drugim sektorze, znaczy pod koniec drugiego sektoru, znaczy w, w końcówce drugiego sektoru poprawiliśmy się, byliśmy szybsi od Yukiego Tsunody, więc powinniśmy jednak przejść do Q dwa i też tak się dzieje. Przechodzimy na P dwanaście. Nie jest to najwyższa pozycja, ważne, że jednak przechodzimy dalej. Sainz pierwszy, drugi Perez, trzeci Norris, szósty Valtteri Bottas, czyli nasz teammate. No i my przechodzimy na P dwanaście. Charles Leclerc dosyć nisko, bo na P czternaście, blisko odpadnięcia, ale też jednak kontynuuje z nami razem w Q dwa, więc rozpoczynamy nasze pierwsze okrążenie już w tej sesji kwalifikacyjnej. Tym razem skupię się stricte nad okrążeniem tak naprawdę, czyli sprawdźmy, jak będą wyglądały nasze sektory. No i już pierwszy sektor lepiej niż w Q jeden. Przejechaliśmy ogólnie też ten zakręt, ta szykana, która sprawiała mi problem na pierwszym okrążeniu w Q jeden, teraz lepiej była przejechana niż podczas pierwszego okrążenia w Q jeden. No i kończymy nasze okrążenie. Jest to tylko i wyłącznie lepsze od Logana Sargeanta, no ale może Sargeant zrobił jakieś dobre okrążenie. I na, aktualnie jesteśmy na P jedenaście, więc to nie jest naprawdę zła pozycja. Zależy też, jak dużo czasu tracimy do Alexa Albona. Możemy, mamy szansę po prostu przejść do Q trzy, tylko musimy teraz dobrze przejechać to okrążenie i już w drugim zakręcie poprawiamy się o dwie dziesiąte sekundy, więc to jest fenomenalny znak. I po pierwszym sektorze trzy dziesiąte przy, p-, poprawy nad naszym ostatnim okrążeniem, ale jesteśmy gorsi od czasu Sergio Pereza, lecz od Albona jesteśmy już szybsi, który jest na P dziesięć, więc teraz w tym ostatnim sektorze musimy pojechać jak najszybciej i wtedy przejdziemy do Q trzy.
And you've dropped to P twelve.
Czy tak też się wydarzy? Już zaraz się dowiemy. Tak jest, przechodzimy do Q trzy na P dziesięć, dosyć blisko strefy spadkowej, bo jednak tylko jedna pozycja, o jedną pozycję dalej byśmy byli i już by nas tutaj nie było. O siedem setnych byliśmy szybsi od Alexa Albona, więc też naprawdę blisko, poniżej jednej dziesiątej.
Dosyć wolno, trzeba przyznać, niestety nasz teammate odpadł w Q dwa. No ale no cóż, tak to trochę by-, bywa z naszym zespołem, że jeżeli jeden kierowca przechodzi, to drugi odpada. Rzadko się tak wydarzyło, żebyśmy oboje przeszli. No i tutaj w Q trzy na pierwszym okrążeniu zahaczyliśmy dosyć nieźle o bandę na wyjściu z drugiego zakrętu. Było to dosyć groźne, na szczęście bez uszkodzeń. Bardzo podobny pierwszy sektor jak w Q dwa, więc to pokazuje, że za bardzo się nie poprawiliśmy, ale natomiast teraz po drugim sektorze jesteśmy gorsi o, o prawie cztery dziesiąte od Carlosa Sainza, więc to jest dosyć spora strata, lecz to jest jednak Ferrari. My jesteśmy w Sauberze, Sauber jest o wiele gorszy, gorszy od Ferrari. Więc wciąż P dziewięć aktualnie w Sauberze nie jest źle. Oscar Piastri już nie wyjedzie na to okrążenie, został w boksie, więc na pewno mamy zagwarantowane P dziewięć. Czy powalczymy o wyższe pozycje, to już za chwilę się tak naprawdę przekonamy. Po dwóch pierwszych zakrętach poprawiamy się o jedną dziesiątą i już teraz pod koniec pierwszego sektora już mamy trzy dziesiąte poprawy, a nawet pod koniec drugiego prawie siedem dziesiątych, lecz wciąż jesteśmy gorsi o trzy dziesiąte od Lando Norrisa. Ale z taką poprawą nad naszym okrążeniem mamy szansę nawet powalczyć może o P osiem ze Sergio Perezem, więc zobaczmy, kończymy już to okrążenie. Czy będziemy wyżej niż P dziewięć? Tak jest, jesteśmy na P osiem, jesteśmy szybsi od Sergio Pereza. No i to jest naprawdę dobra informacja.
Well then, the real adventures get started.
Verstappen pierwszy, drugi Leclerc, trzeci Alonso.
Sure to join us again for Lights Out tomorrow.
My kończymy te kwalifikacje na P osiem przed Sergio Perezem i to naprawdę duża przewaga nad Sergio Perezem.
And a warm welcome to you from Azadliq Square, heart of Baku and home, of course, to the Azerbaijan Grand Prix. With high speeds, tight corners and few runoff zones, many are expecting a safety car here today. So our drivers will have to stay very much on their toes and hopefully out of the barriers. With twenty turns and a length of three point seven miles, Baku City Circuit in the heart of the Azerbaijan capital is a real test of a driver's endurance, patience and precision. ninety degree corners through Sector one lead into a tightening uphill sprint as we start to circle around the old city. Then a one point four mile chase flat out through Sector three towards the finish line. It's time to take a look at our starting grid for today's race. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position with Charles Leclerc alongside. Looking down the rest of the grid, we have Fernando Alonso, Hamilton, Norris, Sainz, King, Perez, Oscar Piastri, Albon, Stroll, Bottas, Hulkenberg, Russell, Sargent, Magnussen, Tsunoda, Ocon, Ricciardo, and Pierre Gasly picks up the final grid slot. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway.
A więc tak, strategia na ten wyścig to są mediumy, hardy. Y, oczywiście trochę nadmiar paliwa jest potrzebny, ja tak przynajmniej zawsze biorę. Ostatecznie zaczynamy z P siedem, ponieważ George Russell dostał karę, startuje z P czternaście, a tak naprawdę to trzy się nie zmieniło, czyli Verstappen, Leclerc, Alonso tak samo jak to było w Q trzy.
Here we go then, the formation lap gets underway and the excitement here is building as we near ever closer to the start of the race. Which team will come out on top? Who's got their strategies right for today's race? Well, we'll soon find out.
Nasz teammate też dzięki temu startuje z P dwanaście, a nie z P trzynaście, więc to też ogólnie wszystko idzie na plus. Jesteśmy bliżej podium. Czy uda nam się zdobyć po raz drugi raz z rzędu podium? Przekonamy się już tak naprawdę za chwilę. Mamy wielkie szanse, bo jednak ten samochód jest dobry na prostych, a tutaj w Baku jest potrzebna prędkość na prostych. Rozpoczynamy już tutaj Grand Prix Azerbejdżanu. Zobaczmy, czy uda nam się zdobyć parę przynajmniej pozycji na starcie, czy może jednak zachowamy przynajmniej to P siedem. Przed nami Hamilton, Sainz i Norris jechali trzy szeroko do pierwszego zakrętu, bez żadnych uszkodzeń. Przed nami panowie zakończyli ten, tą jazdę w tym zakręcie. No i start ogólnie był spokojny. Z-, zatrzymaliśmy to P siedem, tak naprawdę nie ruszyliśmy się do przodu ani do tyłu, ale teraz na drugim okrążeniu jesteśmy tuż za, tuż za Lando Norrisem.
Watch out for understeer in the wake of the car ahead. Try to get past as quickly as you can.
Niestety Norris ma D R S jeszcze do Carlosa Sainza, więc chyba go nie wyprzedzimy na tej prostej, ale jak może straci trochę więcej czasu, a już prawie traci sekundę do samochodu przed nim, to będziemy mogli go wyprzedzić na prostej startowej.
Push, push.
I tak się też wydarzy. Jesteśmy tuż za Lando Norrisem. Norris nie ma D R S-u, a my mamy D R S, więc wyprzedzamy go bardzo blisko, żebyśmy się tam zetknęli. Na szczęście bez kontaktu udało nam się wyprzedzić go, awansujemy na P sześć. No i już na piątym okrążeniu przybliżyliśmy się do Carlosa Sainza, Alonso i Lewisa Hamiltona. No i przed nami panowie bardzo nieźle walczą tak naprawdę. Dołączyliśmy się do tej rywalizacji o podium, bo już jesteśmy obok podium. Tam niestety Verstappen i Leclerc dosyć mocno odjechali, ale tam Alonso nieźle przycisnął do wewnętrznej ściany Carlosa Sainza.
Okay, mate, we're going through fuel quicker than we need to, so please let's ease off and make it last.
Tutaj jest gigantyczna walka o to P trzy, więc pytanie, czy my będziemy mogli jakoś ich wyprzedzić. Alonso jedzie bardzo defensywnie, bo wewnętrznej niestety utrzymuje tą pozycję. Musimy na razie zachować dla siebie P sześć. Pytanie, czy coś się wydarzy tutaj na prostej startowej, bo jednak jesteśmy tuż za Fernando Alonso. Alonso jedzie broniąc się tak naprawdę i atakuje jednocześnie Carlosa Sainza.
Gap to your teammate behind, six point two seconds.
My jesteśmy po zewnętrznej, chcemy ich obu wyprzedzić. Wyjeżdżamy cały czas jadąc trzy szeroko do drugiego zakrętu.
No, bez żadnego kontaktu, ale teraz robimy switchback nad Carlosem Sainzem, wyprzedzamy go i do tego jeszcze Fernando Alonso wyprzedzimy przed trzecim zakrętem, a nawet hamując do trzeciego zakrętu wyprzedzamy go i awansujemy na P cztery. Było to fenomenalne wyprzedzenie, niesłychane, po prostu niesłychane.
Good job. Nice
Teraz na jedenastym okrążeniu tak naprawdę udało nam się obronić do końca naszego stintu przed Fernando Alonso i Carlosem Sainzem. Teraz dopiero panowie się przybliżyli do nas, ale my zjeżdżamy do boksu tak samo jak Fernando Alonso i Lewis Hamilton, więc miejmy nadzieję, że bezbłędny pit stop to będzie, bo jednak chcemy powalczyć jeszcze sobie z nimi, a jednak walczymy o naprawdę duże punkty po, o podium.
Okay, forget the targets for now. We've got to focus on the pit stop.
Pit stop na szczęście dobry i nawet udało nam się podciąć Lewisa Hamiltona i to bardzo, ale to bardzo duże to było podcięcie, bo jednak Hamilton wjechał dosyć mocno przed nami i traci już do nas ponad sekundę, ale my teraz musimy tutaj powalczyć trochę z Danielem Ricciardo, bo akurat wyjechaliśmy obok niego z boksu.
Okay, off we go, back into the race. Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. We're happy with that one. Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Na szczęście nie straciliśmy nad nim dosyć dużej ilości czasu, ale teraz chcemy wyprzedzić Gasly'ego. Czy to się uda? No na razie nie.
Here's some information on Tsunoda for you.
Teraz będziemy mieli D R S i Slipstream, więc wyprzedzamy go.
They've got some kind of mechanical problem.
On zjeżdża do boksu i wirtualnie jesteśmy na P trzy dzięki temu, że wyprzedziliśmy Lewisa Hamiltona, który jest mocno za nami, ale teraz na czternastym okrążeniu się przybliżył do nas i już traci tylko do nas pół sekundy, a tutaj po drugim zakręcie traci nawet tylko i wyłącznie trzy dziesiąte sekundy, więc ta przewaga się dosyć szybko zmalała, tak szczerze mówiąc.
Valtteri's in the pits. Position still looking good.
I teraz Hamilton wyprzedzi nas bez problemu po zewnętrznej na tej drugiej prostej, więc może będziemy mogli jakoś z nim tak współpracować, żeby przybliżyć się do Leclerca i reszty, którzy są przed nami.
Okay, mate, we want to make sure we're saving some E R S, so let's try and charge it up now.
Teraz natomiast na czternastym okrążeniu po raz kolejny przybliżyliśmy się do Hamiltona, no i będziemy chcieli go wyprzedzić.
Keep managing your tyres, manage your tyres.
Czy to się uda? Do pierwszego zakrętu trochę zetknęliśmy się kołami, niestety to jeszcze nie na tyle blisko było, żeby go wyprzedzić, albo byliśmy po prostu za wolni i na tą drugą prostą z drugiego zakrętu był to słaby, słabszy wyjazd niż Hamiltona, więc cały czas musimy zostać za nim na P siedem, ale zaraz się do niego przybliżymy, bo na piętnastym okrążeniu, przechodząc na szesnaste okrążenie, tak naprawdę jesteśmy już tak blisko Hamiltona, że po raz kolejny chcemy go wyprzedzić.
Okay, you're losing a small amount of time to the car behind. Just keep pushing.
Tym razem bliżej było, lecz wciąż bez żadnych plusów. Nie udało nam się go wyprzedzić, no ale może teraz na tej drugiej prostej Jesteśmy jednak bliżej niego niż ostatnim razem i wyprzedzamy go po zewnętrznej, a przynajmniej staramy się, bo tutaj jednak musimy trochę z nim powalczyć do trzeciego zakrętu.
Brilliant.
Na szczęście jesteśmy przed nim i na P siedemnaście, jak reszta kierowców, którzy byli przed nami, robili pit stop, wyprzedziliśmy, znaczy obroniliśmy się przed Hamiltonem, utrzymując aktualnie właśnie tą trzecią pozycję, lecz teraz na siedemnastym okrążeniu Carlos Sainz i Lewis Hamilton wyprzedzają nas, oni teraz przejmują P trzy i P cztery i do tego jeszcze Fernando Alonso i Sergio Perez się do nas przybliżyli, więc ta walka się naprawdę teraz powiększyła. Staramy się zrobić switchback nad Hamiltonem i pomimo tego, że był bardzo słaby wyjazd z drugiego zakrętu, udaje nam się go zrobić i też wyprzedzimy Carlosa Sainza, tak samo jak wtedy wyprzedziliśmy Alonso na jednym okrążeniu. Utrzymujemy cały czas tą trzecią pozycję, lecz teraz na P, znaczy na dziewiętnastym okrążeniu Carlos Sainz wyprzedza nas, spadamy na P cztery i teraz też pod koniec dwudziestego, znaczy na, przechodząc na dwudzieste okrążenie, przybliżyliśmy się do niego. Pod koniec tej prostej startowej nie wyprzedzimy go, ale może wyprzedzimy go na tej drugiej prostej D R S, tego jeszcze nie wiem. Jesteśmy bardzo blisko, będziemy chcieli go wyprzedzić, ale jesteśmy po raz kolejny trochę za daleko. No i teraz pod koniec dwudziestego okrążenia bardzo blisko jesteśmy Carlosa Sainza, przechodząc na dwudzieste pierwsze okrążenie, wyprzedzamy go po zewnętrznej i jesteśmy przed nim na P trzy.
Catching the car ahead. Well done. Be aware, these tyres need to get us to the end of this race.
dwudzieste trzecie okrążenie i po raz kolejny Carlos Sainz nas, nas, nas wyprzedza i tracimy tą trzecią pozycję, ale na dwudziestym piątym okrążeniu do pierwszego zakrętu po raz kolejny wyprzedzamy Carlosa Sainza i awansujemy po raz kolejny na trzecią pozycję.
Come on, you can win that place back. Yeah, really good job on hitting that target, mate.
Przechodzimy teraz na ostatnie okrążenie tego wyścigu i na szczęście zostaliśmy przed Carlosem Sainzem, a to jest bardzo kluczowe, bo jeżeli Sainz nas teraz wyprzedzi, to będzie trudniej go ponownie wyprzedzić, aby zdobyć tą trzecią pozycję i do trzeciego zakrętu nie udaje mu się nas wyprzedzić, dzięki czemu utrzymujemy tą trzecią pozycję, ale czy przed linią mety utrzymamy na pewno trzecią pozycję?
Nice work. Still a long way to go, though. Okay, mate.
Tak jest! Kończymy na P trzy i to jest drugi raz z rzędu podium.
Yes, mate, I'll take that. Well done. We're really happy with the podium down here, so well done.
No po prostu fenomenalnie.
Yes!
O wiele bliżej niż na Moncie był to finish, ale podium to podium. Ale też to niestety pokazuje, że nasz samochód nie jest najszybszy.
It's another victory and a champion's performance From Max Verstappen.
A great display of dominance today, Crofty, by this driver. They led from lights out to the flag at the end, led every lap of the race. Brilliant stuff by them, and uh, excited to see what more they can do in future races.
The drivers are en route to the podium as we speak. What a fantastic win for the Red Bull team. They performed exceptionally today, keeping us firmly on the edge of our seats throughout the entirety of the race. Congratulations to everybody at the team.
Max Verstappen wygrywa, drugi Leclerc, no i oczywiście na trzecim miejscu Kick Sauber, oczywiście z nami. Naprawdę był, do, był to dobry wyścig. Pierwszy stint szczególnie był dobry. Trochę Hamilton nam tam jednak uciekł i nie mogliśmy z nim powalczyć, ale już w drugim stincie wyprzedziliśmy go, no i awansowaliśmy ostatecznie na to podium i utrzymaliśmy je do końca.
Wrap up another weekend of motorsport action, but with more races lined up,
Max Verstappen wygrywa, drugi Leclerc, trzeci my, czwarty Sainz, piąty Perez, szósty Russell, siódmy Hamilton, ósmy Alonso, dziewiąty Norris i dziesiąty Piastri.
come back with more Formula One.
Jeszcze raz powtórzę to, był to dobry wyścig w naszym wykonaniu, a niestety nasz teammate z P dwanaście spadł na P szesnaście. Bardzo szkoda. I jeszcze Logan Sargeant zaliczył D N F-a. Verstappen prowadzi siedemdziesiąt osiem punktów nad Alonso, trzeci Norris, tylko punkt straty do Alonso, czwarty Perez, piąty Leclerc, szósty Sainz, no i na P siedem oczywiście my. Red Bull prowadzi ponad sto punktów przewagi nad Ferrari, trzeci McLaren, czwarty Aston, piąty Mercedes i na szóstym miejscu Kick Sauber. Czas zobaczyć, jak wygląda jeszcze nasza, nasza ocena. I tutaj mamy wyróżnienie finisze w top dziesięć, więc trochę więcej nam tutaj chyba wprawy kierowcy przypłynie, a szczególnie jednak spostrzegawczości. Tempo idzie do góry, skupienie awansuje na kolejny poziom i ocena kol-, ocena ogólna awansuje na siedemdziesiąty piąty poziom. Uznanie to cały czas pięćdziesiąt dwa procent i u specjalistów awansujemy u eksperta do spraw produkcji na trzeci poziom i u reszty idziemy do przodu. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli Wam się ten odcinek podobał, stawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Dziękuję za oglądanie, życzę Wam miłego dnia, pa pa, no i cześć.